Siema, siema widzu, nagrywam odcinek z Minecrafta. To jest bardzo dobra seria. Będzie. Myślę. Dobrą serią. Więc mógłbyś zostawić tą łapkę w górę dla pocieszenia i w sumie dlatego, bo poprosiłbym cię serdecznie. Już zrobiłeś? Zrobiłeś. No ale możemy zacząć serię. Drugi odcinek. Zmienił mi się trochę wygląd. Zrobiłem sobie. O tak. Tylko pelerynę nie mam, bo miałem wcześniej i nie mam teraz. Tutaj coś kopałem. To miał być tunel, ale za dużo tego. Mam dobry plan. Jest! Nie! I... Tak, dobra, udało się. I teraz po prostu trzeba polecieć. Nie, wir. No dobrze. <laughs> Nic tam nie było. Tam nic nie było. No i w sumie będzie po prostu kopanie, jak coś ciekawego znajdę, to się będę... O kurczę. Ale jaja. Ale szybko. Raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. A, ósemka, tak. No to świetnie. Zamuruję to po prostu. Dobra, skoro mam osiem i tam mam jeszcze pięć, to ja wiem, co zrobię. Dobrze, wiem, co zrobię. Zabierę sobie te bloksy. Mm, pyk i pyk. Zostało mi jeden diament. Jak znajdę więcej, to zrobię buty. A jak nie, to w sumie i tak mi na razie dobrze poszło i cieszę się z tego, że w ogóle coś udało mi się zdobyć. Bo niedobrze mogłoby nic w ogóle nie... W ogóle by nie było diamentu. W ogóle. A tak to coś jest. Dobra. I skoro już mam trochę diamentowych rzeczy, to będzie trzeba pójść. Ja wiem, dobra, nie będę już kopał, tylko zrobię, będzie inny cel dzisiejszego odcinka, tylko muszę zrobić całą diaksową zbroję, żeby się to udało. Tak więc za piąty, szósty odcinek idę do Netheru po nederyt.
Żeby mieć dobrą zbrojkę. Z, no w sumie jedną z najlepszych. I potem będzie trzeba znaleźć wioskę. I trzeba będzie znaleźć tą profesję! O ja. Ale to będzie długie. Ale to będzie długie. O, żelazo, spoko. Oj, oj, oj. Będzie trzeba znaleźć wioskę. To ile to zajmie? Ile to może zająć? Jakoś zbytnio nie wiem. Nie, żwir. Nie. Tu przynajmniej nie widać żwiru, że jest. Tam był. Dobra. <gasps> Tak, nice! Złoto! Tak! Tak. Raz i dwa. Mm, osiem. Osiem by się przydało, bo mam nadal to jabłko. Tak? Mam chyba tak. Jak nie mam, to... No, sześć. Dobra. I... No. Okej, to... To może nie powinienem kopać, skoro jest żwir. Może tam nie powinienem kopać. To jest znak, że nie powinienem tam kopać, skoro jest żwir. Na pewno. No to jak coś ciekawego znajdę, to się widzimy, ludzie, chyba. No, chyba. Chyba na razie nic nie będzie, ale jak będzie, to pokażę. Okej? Okej. To idziemy się za... Znalazłem jakąś rudę, którą jest żelazo. I już trochę kopałem. Tak trochę tunel. Tu jest, ale tego nie zbieram. Nie opłaca mi się. No i lecę kopię dalej. Jak znowu coś znajdę, to pokażę. Albo na razie bez cięcia. Zobaczymy, czy coś się uda. Na razie chyba nic. Chyba nic. Chyba nic. No. No raczej na pewno nic nie będzie. No skopuję tutaj, będę tylko skopię teraz. Nie. Nie wiem, czemu tak skopałem. Mam dobry plan. Mam dobry plan. Mam świetny plan. I szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 biegnij. Dawaj, dawaj, biegnij, chłopie. Biegnij. No, biegnij. Dawaj. Okej. Okay. <laughs> Dobra, tutaj. Tutaj się pokopię. A, to mój tunel. Którego zrobiłem, który zrobiłem wcześniej.